Siemaneczko, dzisiaj sobie pogramy w Skywarsy, to już jest drugi odcinek na moim kanale. Tak więc idziemy grać. Wchodzimy sobie na stary dom. Pod ostatnim filmem było 4 wyświetlenia. A wrzuciłem go bardzo późno, więc myślę, że będzie więcej. Myślę, że teraz będzie fajnie. Wszystko, że nam się uda. Ostatni odcinek wygraliśmy aby na końcu. A teraz <laughs> wezmę się w garści i spróbuję wygrać wszystko. To, żeby było spoczko. No i co? Bierzemy się do roboty. Jak będę miał łuk, to jest bardzo dużo możliwości, że wygramy. Bo ostatnio wygraliśmy z łukiem właśnie. Trochę drobne lagi na serwerze. Okej. Dobra. Jak na razie mamy dobre rzeczy. Okej. Przepraszam na chwilę. Dobrze. Już tutaj wracam do gry. Tam widzę. Dobra. Okej. Pójdziemy sobie do gościa. Chyba go tu nie ma. Był. Chyba go nie ma. Kurde, nie mamy czym rzucić gościa.
Na serwerze są drobne lagi, jak widzicie. <clears throat> No i nie trafiłem do wody, znowu zlamiłem. No nie, zagram sobie jeszcze dwie areny. Mam 1262 kasy, jeszcze mi brakuje nawet sporo, ale ogólnie starego domu nie lubiałem. Więc mogliśmy przegrać, ale liście bardzo lubię. <clears throat> Więc chyba wygramy, o ile ten super VIP lub VIP nie będzie miał nic dobrego. Przepraszam. Nie będzie miał nic dobrego. On się nazywa Pere. I nie jest koło mnie. Teraz nie powinno być lagów chyba. Tylko na tamtym lagowało. <clears throat> Przepraszam, że tak cicho mówię, ale... No dobra, wybieramy się do gościa. Po killa. Okej. Okej. Ach. Ale widzicie, jak go laguje?
Siedzi na O Boże, na tablecie.
Dobra. Lecimy 7 graczy.
Sielanko.
Zamknij ryj.
Elo. Au.
Nie dokuczaj mi. Przepraszam za to moją siostrę. Nie nagram nic ją. Dobra. Zaraz go dopadnę. Robimy powolną śmierć typowi.
Powiem ci taką rzecz. Słuchaj mnie uważnie. Ty aby mówisz, nie nagram.
Jest I zaraz przejdziemy do gościa. No i okej. Już jest ktoś na środku. Jest trzech graczy, aby nie możemy tego przegrać.
Dzisiaj zagra. Dzisiaj na kamerę grał. A teraz znowu
Nie. Łuk. Dobra, zostałem. Dobra, kupimy sobie też łuk i zamknij ryj. Nie! Dobra.
Yeah, wygraliśmy. Przepraszam, że tak długo się nie odzywałem. Przepraszam, że tak długo się nie odzywałem. I bo bardzo się skupiłem. Zagram sobie jeszcze jedną arenę. Albo dwie i myślę, że będziemy już kończyć. Pójdziemy sobie na znowu liście, bo to jest moja ulubiona arena. I myślę, że znowu wygramy. Okej.
Wszystko masz tu przestawione.
Czekajcie.
Ja ci to
Okej. Żebyście mnie lepiej słyszeli, ustawiłem sobie na bezgłośno, żeby wam nie przeszkadzało. Żebyście mnie lepiej słyszeli. I jeśli będziecie chcieli bo mnie dobrze słyszeliście wcześniej, no to piszcie w komentarzach.
Boże, tak jak ja się...
Piszcie w komentarzach i
Boże, nie, jeszcze nie.
myślę, że będzie fajnie. Okej, chyba to przegram, bo jest... Okej. No.
Czego mnie znowu właśnie za włosy?
Okej, i...
Tata się pyta?
Jak ty będziesz nagrywała, to ja też ci będę przeszkadzał, szmat. No i kurde, przegraliśmy. No nic, zagramy sobie jeszcze jedną rundę i będziemy już kończyć.
Nagrywał.
W poprzednim materiale na Skywarsach zapomniałem podać linka IP serwera. IP serwera to mysg.pl. Teraz na pewno będzie w opisie.
I tam będziecie mnie mogli spotkać na Skywarsach albo na Blitz SG, bo dzisiaj wstawię dwa odcinki. Jeden to będzie ten, a drugi będzie jeszcze z Blitz SG. I myślę, że wam się spodoba. Tutaj ludzie nie wchodzą za bardzo. No już wchodzą tutaj pomału. Błażej opuścił rozgrywkę. Dobra, to jest czwarta arena. Nikt nie wchodzi, wyjdę w dupie, to mam, tak powiem, brzydko. I zagram sobie tam, gdzie jest dużo osób, czyli na O, to jest ogólnie nowa mapa. Wczoraj weszła, statek 26. Bardzo fajna mapa. Też mi się okropnie podoba. <clears throat> Myślę, że tutaj nam dobrze pójdzie i wygramy tą rundkę. No i tak. Gościa ma tylko 65 monet. Ja już kupiłem sobie strzały za 1500 i mam 1277, więc i jeszcze kupuję łuk za 2000, więc brakuje mi jeszcze trochę hajsu. Tak powiem. Dobra, zejdziemy się sobie tutaj niżej, bo tutaj też jest skrzynka. Okej. Mamy full zbroję. I zaraz pójdziemy sobie do jakiegoś gościa. Okej.
Udało nam się wygrać. Okej, sorry, że się nie odzywam, ale jak ja walczę, to na pełnym skupieniu. Bardzo się skupiam i nie mam jak się odezwać. Więc...
Ja to poczekam. Jak dokończysz, to porozmawiamy o różnych sprawach, które cię zapytam.
Sorry za moją głupią siostrę, ale już tutaj
Co proszę? Jaka głupia siostra?
zaczyna.
Co cicho?
O, zjadłem arbuza, okej.
Tak się nie nagrywa.
Idzie do mnie gościu. <clears throat> Myślę, że Blitz SG też wam się również spodoba.
Tak się nie nagrywa, jakbyś myślał. Przegrasz to na pewno.
O, już rzuca, już rzuca, rzucaj dalej, rzucaj. No niech skacze. O kurde. <clears throat> Przegraliśmy niestety przez te głupie lagi. Tak byśmy wygrali, więc żegnam się z wami. Cześć i pa. A, i nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji i komentarzu. To cześć!